Witam Was serdecznie. To jest poradnik używania programu HitFilm 2 Express. HitFilm 2 Express, może tak. Jest to bardzo intuicyjny i fajny program. Tutaj mam przygotowany folder z plikami, których będziemy sobie dzisiaj używać. I naprawdę pokażę Wam takie podstawowe funkcje programu, które... Jakiś update. Pokażę Wam takie podstawowe funkcje tego programu, które pozwolą Wam w 100%, nie wiem, zrobić jakiś ciekawy film na YouTube'a, bo o takie mnie prosiliście, żebym zrobił po prostu poradnik o tym, jak się obsługuje ten program, jak robić nim jakąś podstawową edycję. I jest no naprawdę świetny pod tym względem, ale ma też kilka wad. Właściwie jedną podstawową, która mnie najbardziej na przykład irytuje. Tutaj mamy główne okno programu, gdzie pokazywane są różne newsy, jakieś poradniki, jakieś tam inne ciekawe rzeczy na temat tego programu. Tu macie na przykład poradniki w języku angielskim, jakaś praca z kamerami 3D, jakieś takie fajne rzeczy. Ja sobie tego jeszcze nie przeglądałem, bo szczerze mówiąc, aby prowadzić kanał na YouTubie, jest mi to praktycznie niepotrzebne. I teraz tak. Mamy tutaj albo możliwość otworzenia już wcześniej stworzonego projektu, albo utworzenie nowego. Utworzymy sobie nowy i w nowym projekcie wybieramy sobie rozdzielczość, w jakiej będziemy nasz film po prostu edytować, ilość klatek na sekundę i proporcje. Ja mam Square Pixels w rozdzielczości 16:9, taka jest proporcja. I mam rozdzielczość 1280 na 720. Film jest teraz w Full HD, dlatego myślę, że każdy będzie mógł sobie powiększyć go na tyle, aby widzieć wszystkie tutaj rzeczy, które ustawiam. Tu mamy jeszcze gotowe już wzory ustawień projektu, które możecie sobie również wykorzystać. Ja natomiast zrobiłem sobie takie swoje ustawienia, które do mnie pasują. Tutaj po prawej stronie macie wytłumaczone wszystko krok po kroku, co i jak trzeba ustawić, dlaczego się tak ustawia. Także już takich informacji nie musicie szukać w sieci. Może już ktoś zrobił spolszczenie do tego programu i możecie sobie to spolszczyć. I tutaj naciskacie sobie przycisk Start Editing i macie coś takiego. Tu jest obraz podglądu. Tu macie okno, gdzie możecie tworzyć sobie tekst, ale tym chyba nie będziemy się specjalnie zajmować.
Tu macie efekty. Tu są efekty audio, jakieś tam. Tutaj możecie sobie generować. To ogólnie tym też nie będziemy się zajmować. Nas nie interesuje. Nas interesują efekty przejść, audio fade oraz wideo dissolve i chyba motion nam się przyda, albo zoom, jeśli będziecie chcieli zrobić jakieś bardziej efektowne przejście. No i dobrze, jak teraz zacząć edytować? Mamy tutaj całe te okno i żeby przenieść nasz nowy jakiś tam plik, po prostu bierzemy sobie pyk. Powiedzmy, że te trzy pliki to jest tak. Jest jakieś tam zdjęcie, jest tu jakiś plik wideo, jest tu jakaś muzyka. Chodźmy sobie tu, cyk i mamy te trzy pliki. Program od razu stworzył sobie podgląd do nich i teraz wklejamy sobie pierwszy plik, film z dźwiękiem. I to jest mój film akurat z Need for Speeda, Worlda. I teraz tak, aby nasz film wyrenderował, ale to też już pokażę wam na końcowym etapie, jak będziemy właśnie eksportować film. Tutaj macie taki suwak i ten suwak sprawia, że będzie eksportowała się konkretna część filmu. Dlatego warto, aby na końcu ten suwaczek ustawić sobie po prostu do końca filmu. Kurczę, nie o to mi chodziło. Cyk i cyk. I w ten sposób cały film będzie wyedytowany, będzie wyeksportowany. Bo jeśli na przykład ustawimy sobie tutaj, to film skończy się renderować w tym momencie, gdzie jeszcze to nie jest koniec naszego materiału. Ok, ustawimy sobie tu na koniec i powiedzmy, że chcemy sobie wywalić ścieżkę audio, albo może dodać nową, albo dodać na przykład ścieżkę wideo. I co robimy? Możemy albo kliknąć Insert Track i pojawi nam się nowa ścieżka. Wklejamy sobie tutaj nasze zdjęcie i w tym momencie mamy ładne zdjęcie. Możemy je sobie powiększyć. Jest on bardzo intuicyjny, ten program. Bardzo łatwy i fajny w obsłudze. Proszę Was bardzo, możemy sobie wkleić jakieś tam zdjęcie. To nie musi być zdjęcie, to może być jakiś inny plik wideo, ale pokazuję Wam, jak po prostu obsługiwać ten program. Ściszymy sobie tutaj trochę ścieżkę audio. Widzicie, tutaj można sobie też bardzo łatwo ściszać. Możemy ją sobie zaraz wywalić, też pokażę Wam za chwilkę. Spacją sobie klikamy i nasz film tam, widzicie, w tyle się przewija, tak?
Hops, zniknęło nam zdjęcie. To jest niepotrzebne. Jeśli chcemy podmienić ścieżkę audio, <laughs> nie ma nic prostszego. Po prostu albo ściszamy sobie tą ścieżkę i wklejamy sobie naszą muzykę. Powiedzmy tutaj. Powiedzmy, że mamy tutaj jakiś fajny fragment, który chcielibyśmy wzbogacić o jakąś ciekawą muzyczkę. Jak widzicie, program działa bardzo, bardzo płynnie, bez problemów i również fajnie renderuje. I zaraz to też Wam pokażę. Wklejamy sobie tutaj jakąś muzyczkę. Jeśli chcemy na przykład, bo widzicie, że film, ten plik wideo jest połączony z tą ścieżką audio na dole. Co zrobić, aby je odłączyć? Po prostu klikamy Unlink. I wtedy możemy przesuwać się obie ścieżki niezależnie od siebie. Możemy także ścieżkę audio wywalić. Wkleić sobie na przykład muzykę. Teraz sobie odściszamy tą pierwszą. Cyk, o, to się usuwaj. Jak to usunąć? Tak, pyk. Mamy usunięte. I tą ścieżkę, ta ścieżka również nie jest nam potrzebna. Ją sobie usuwamy. Mamy jakąś tam muzykę, ona się będzie tutaj zapętlać, prawda? No dobrze, to mamy już powiedzmy zabawę ze ścieżkami ogarniętą. Jak czegoś nie będziecie wiedzieć, piszcie mi w komentarzach, odpowiem wam na te pytania. Ale co jeśli chcemy uciąć sobie muzykę? Tutaj macie narzędzie do powiększania, tutaj taki suwaczek jest. I sobie powiększamy naszą ścieżkę. Nie wiem, jak tutaj można, nie można jej rozszerzyć niestety, a szkoda, bo przydałoby się to, żebyśmy w odpowiednim miejscu przycięli sobie naszą muzykę, no ale trudno. Powiedzmy, że w tym miejscu naciskam teraz skrót klawiszowy C, znaczy skrót klawiszowy, po prostu klawisz C, dzięki czemu mogę sobie obciąć ścieżkę w tym miejscu. I naciskamy, znaczy przesuwamy właściwie audio fade w to miejsce, dzięki czemu muzyka będzie narastała nam stopniowo, po prostu będzie się robiło fajne przejście. Zobaczcie. Bez tego przejścia będzie tak. Od razu jest muzyka i niefajnie to brzmi dla ucha. A z przejściem jest ładnie i łagodnie. Jeśli chcemy sobie zrobić przejście na przykład pliku wideo, usuwamy tutaj pyk, ten fragment i zrobimy takie twarde wejście tego filmu, które niefajnie się ogląda. Pyk. Jeśli chcemy zrobić ładne przejście, wybieramy sobie jedno z tych przejść tutaj dostępnych. Może to być na przykład zoom, cross zoom albo sam zoom. Pyk, zobaczcie. Oczywiście te przejścia można sobie tutaj dostosować. Cofamy sobie tą zmianę i weźmiemy sobie przeze mnie najczęściej używane przejście, czyli Adaptive Dissolve. I robi nam się ładne przejście, wejście filmu. Jeśli chcemy, aby to przejście było dłuższe, po prostu przeciągamy je.
Jak widzicie, program działa naprawdę bardzo, bardzo płynnie. Bardzo fajnie jest. Intuicyjny i fajny w obsłudze. No więc dobrze, stworzyłem sobie taki oto projekt tutaj, gdzie <laughs> mamy postawioną muzykę, jakieś tam przejścia na końcu i na początku filmu. O, i sobie tutaj tak wygasa na końcu. I teraz chcemy sobie wyeksportować ten film, czyli wyrenderować go. Dajemy sobie, zaznaczymy to, o czym mówiłem, czyli ten tutaj znacznik. Po prostu zaznaczamy sobie cały nasz projekt, całą naszą sekwencję, tak aby program wiedział, o co nam chodzi, tak? Klikamy sobie tutaj eksport i teraz tak, wybieramy sobie 30 FPS-ów. Ja w tylu klatkach na sekundę zawsze eksportuję film, dlatego że YouTube nie obsługuje większej, szybszej rotacji klatek. I teraz tak, tutaj macie Timeline Editor, Content Area. Tutaj można też Entire Timeline wybrać, Work Area, a ja wybrałem sobie Content Area. Tutaj macie coś takiego jak AVI, Image Sequence. Ja wybrałem sobie MP4. To jest bardzo dobry format na YouTube'a. Tutaj macie także możliwość od razu wrzucania filmu na YouTube'a. Ja natomiast wolę sobie go wyeksportować, sprawdzić, jak on będzie wyglądał i w razie czego poprawić. Teraz wybieramy sobie kodek H264. To jest kodek bardzo dobrze obsługiwany przez YouTube'a. Wybieramy sobie, tak jak mówiłem, liczbę klatek 30. No tutaj Square Pixels, czyli 16 do 9 proporcja. 24 bit. Color, nie wiem nawet, co to jest, to mnie nie obchodzi. To jest podstawowe jakieś tam ustawienia. Ja sobie tylko je trochę zmodyfikowałem. Ja ustawiam sobie target bitrate na 10. Możecie także sobie ustawić stały bitrate filmu 10 milionów bitów na sekundę. Ja ustawiam sobie zawsze zmienny ten bitrate, dlatego żeby jak są jakieś bardziej takie dynamiczne sceny, żeby nie zabrakło tego bitrate'u i żeby na filmiku nie pokazały się jakieś piksele nieładne. Potem wybieramy sobie kodek audio i wybieramy sobie bitrate audio. Ja sobie ustawiam przeważnie 224 i eksportujemy film. Wybieramy lokalizację, wpisujemy coś tam, cośkolwiek, pyk i film nam się eksportuje. I wygląda na to, że eksport już nam się powoli kończy.
Pyk i koniec. Otwieramy sobie folder lub możemy od razu odtworzyć nasz plik. Jak widzieliście, było tutaj wejście na początku krótkie, bo takie sobie ustawiłem. I na końcu mamy wyjście. Film wyrenderował się bardzo ładnie, jak widzicie, jakość jest w porządku. Działa bez zarzutów, jest wszystko jak najbardziej ok. I teraz tak, pogadajmy trochę o wadach tego programu, bo oczywiście takie też są tutaj. Tutaj w projekcie wybrałem zły bitrate, powinno być 30. No ale pominijmy sobie ten fakt. Pyk, czyk. Nas to nie obchodzi. <clears throat> Jak dla mnie podstawową wadą tego programu jest to, że niestety, jeśli ja actionem, jak teraz sobie nagrywam plik, który właśnie widzicie, to Action nagrywa w bardzo, bardzo takim nieskompresowanym pliku. Do nieskompresowanego pliku nagrywa cały ten materiał wideo, a to oznacza, że jest on duży, jest on objętościowo duży. Jak widzicie, ma tutaj nagrany ten sam film, takiej samej, no ten jest trochę chyba krótszy. W każdym razie ten film, co tutaj mam, to jest film z Car Mechanika i on trwa 27 minut, waży 8 GB i ma naprawdę potężny bitrate, naprawdę potężną jakość. I ten program sobie niestety z tą jakością nie radzi. Więc aby bawić się w tym programie, musimy najpierw actionem ten film wyrenderować poprzez eksport właśnie. Ale to pewnie już wiecie, jak się robi, albo jeśli nie wiecie, to poproście mnie, zrobię inny poradnik odnośnie tego. Dlaczego on sobie nie radzi z takimi plikami? On nie potrafi odtwarzać ich płynnie. Zobaczcie, ja nacisnąłem teraz spację. Mój komputer jest w miarę dobry. Jak widzieliście, że odtwarzanie pliku dużo mniejszego z dużo mniejszym bitrate'em działa bez problemu, tak tutaj już jest poważny problem. I to jest moim zdaniem, jak dla mnie, największy mankament tego programu, bo nie radzi sobie po prostu z takimi dużymi plikami, które mają naprawdę bardzo, bardzo dużą jakość. Ale z tym też możecie sobie poradzić właśnie poprzez eksportowanie pliku do jakiegoś mniejszego przy pomocy programu takiego jak ja używam, czyli Action. Ok, no myślę, że wyczerpałem waszą ciekawość odnośnie tego programu. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego, co tam zrobiłem nie tak, coś nie wytłumaczyłem, czy czegoś nie dopowiedziałem, lub macie inne programy co do tego programu, to piszcie mi w komentarzach.
Jeszcze tak, program można było nabyć sobie do 4 chyba lutego za darmo. Teraz on kosztuje gdzieś około 600 zł. To i tak jest bardzo mało jak za taki dobry soft do obróbki wideo, bo po prostu <laughs> większość takich programów, które oferują tego typu narzędzia, kosztuje grubo ponad 4000 zł. Program można było nabyć w wersji Express chyba. To jest wersja ze średniej półki. Jest jeszcze jakaś tam Pro, która jest najdroższa. Natomiast ta wersja oferuje zdecydowanie najbardziej podstawowe narzędzia, które zdecydowanie wystarczą dla każdego youtubera. Na przykład dla mnie. Jest ten program w 100% wystarczający, ale jego mankament to jest właśnie to, że nie radzi sobie z tymi dużymi plikami. No i cóż, to był poradnik właśnie do tego programu. Ja Wam bardzo dziękuję za wyświetlenie i jeśli podobał Wam się ten poradnik, jeśli chcecie, żebym czasami robił ich więcej, piszcie w komentarzach i piszcie ogólnie o tym, o czym Wam mówiłem. Jeśli Wam się podobał film, dajcie łapkę w górę, nie krępujcie się, to pomoże mi robić lepsze filmy również. Trzymajcie się na razie, cześć!